Siemaneczko, witajcie. Zobaczcie, gdzie jestem, w jakim pięknym i malowniczym miejscu. To jest rzeka yy, Fowey. Tam jest ujście tej rzeki. Nie wiem, jakieś do dwóch kilometrów jest ujście do, po prostu do oceanu, do wody. W ogóle to witam Was yy, w nowym roku. <coughs> Przyjechałem dzisiaj z Andrzejem na ryby, właśnie na tą yy, rzeczkę. Jest tu bardzo naprawdę ładnie. Zarzuciliśmy już swoje, yy, swoje zestawy. Później pokażę Wam, na co łowimy, yy, w jaki sposób łowimy i jak to w ogóle się ma. Cóż mogę więcej powiedzieć? Zobaczcie, jakie piękne miejsce. Można się rozbić, nawet namiot postawić. Jakieś ścieżki tutaj są, także można tutaj dojść. Piękne miejsce, uwielbiam takie miejsca. W sumie to nie jest morskie łowienie, ale zasady na tej rzece, bo to jest rzeka, obowiązują <clears throat> jak na wodzie słonej, gdyż tutaj są widoczne e, przypływy i odpływy, czyli ta rzeka przybiera e, wody i po prostu oddaje do morza swoją wodę, więc i są tutaj takie zasady, zasady jak na oceanie, jak na wodzie słonej można łowić. E, oczywiście można łowić bez żadnych e, jakichś e, specjalnych pozwoleń.
Taki sobie strumyczek tutaj wpływa. A ja jestem ciekawski, więc sobie chodzę, oglądam różne rzeczy. Zobaczcie, to jakaś kłoda. Pięknie tutaj. Co jeszcze mogę wam powiedzieć o tym miejscu? Mam tutaj niedaleko w sumie, bardzo blisko, jakieś dziesięć minut jazdy samochodem i jestem nad rzeką, więc to też jest duży plus. Na pewno będę musiał sobie wodery konkretne kupić, żeby wejść do wody jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów i pospinningować w tej wodzie. Także nowy rok, nowe miejsce, nowe możliwości. Zapraszam na film. Węteczki, węteczki zarzucone, taką blaszką sobie porzucam. Może akurat coś się zaczepi. To jest właśnie nasze nowe stanowisko. Przedtem łowiliśmy w tamtym miejscu, ale woda podeszła, musieliśmy się ewakuować. To jest Andrzej. Andrzej, przywitaj się ładnie.
Witam, witam.
Andrzej jest, że tak powiem, starym wygą, jeśli chodzi o <laughs> wędkowanie. Ile jesteś lat w Kornwalii? dwadzieścia? Coś koło dwudziestu?
dziewiętnaście.
dziewiętnaście lat, więc e, czuję do niego respekt e, jak e, do nauczyciela, e, bo, <laughs> bo <laughs> co przestań, tak jest, taka jest prawda, bo no trochę na pewno się od niego nauczę, może coś on ode mnie, chociaż tak jak mówiłem, ja nie jestem żadnym fachowcem od wędkowania i tak to właśnie wygląda. Później wam pokażę, na co łowimy i będzie gitara. Mamy tutaj węteczki rozłożone, na gruncik e, rzucone. E, kraby, widzę, że kraby tutaj operują, jest tutaj trochę krabów, bo były pociachane te nasze e, robaczki.
Więc trzeba będzie za chwilę wyciągnąć i sprawdzić nasze haki. I wtedy wam pokażę, na co łowimy. Pokażę wam teraz, co, jaką przynętę używam. Mamy tu Razor Clamps. Napiszę wam, jak to dokładnie się nazywa. To są takie muszle, to są ślimaki, nie wiem tak naprawdę. One są jeszcze troszkę zamarznięte, ale trzeba je wyciągnąć ze skorupki, bo kupiliśmy je w markecie. O, coś takiego. Rozwalają się troszeczkę, bo tak jak mówię, o, może tak będzie lepiej. Owijam je elastyczną nicią, żeby się trzymały kupy. Taką kanapeczkę zrobię. Coś takiego. Do tego dodam lugwormsa. Widzieliście w którymś odcinku, jak kopię takie robaki. Napiszę wam, który to odcinek. Możecie sobie zobaczyć taką pompką. To akurat były kupione w sklepie. I taka kanapeczka powędruje na hak. One są bardzo soczyste. Coś takiego, zobaczcie. Ściągniemy i zobaczymy, co tu się dzieje. Tak jak mówię, są tutaj kraby. Widzę, woda już zaczyna schodzić powoli.
Zobaczcie, co z tego zostało. Zeżarte wszystko. Dobra, teraz wam pokażę, jak to zakładam. Po prostu jeden hak wbijam w tego, w tego razor clama, czy jakoś tak to się nazywa. Napiszę wam dokładnie, jak to się nazywa. Drugi hak gdzieś tu wyżej. I to wszystko jeszcze raz tą nicią. Mam nadzieję, że to będziecie dobrze widzieć. Pokazywałem już to na poprzednich moich filmach. Żadna filozofia, ale pokażę jeszcze raz, a co? Tak to mniej więcej wygląda. Ciężarek sto dwadzieścia pięć gram. Zaczepiam razem. To jak wpadnie do wody, to się odczepi i po prostu leży sobie na dnie. Coś takiego. Zobaczcie. Ląduje w wodzie. Zapinam dzwoneczek.
Moving
I mean, where we are as well.
Hiya. Hello.
Hello, good morning.
You having any success?
Nothing yet.
<laughs> It's early days.
Yeah.
Dynamite, that's what you need.
Yeah, because that's the that's the thing at the moment. But they said um over the time again about the
But I think long term, I don't know.
I to wszystko. I czekamy na coś. Na coś konkretnego.
Ten drugi mój zestaw wygląda tak. Na żyłce dwa troki boczne. E, tutaj jest e, lugworm, a tutaj ragworm. I to wszystko ląduje w wodzie. Oczywiście ja tutaj dodam, bo one już dopiero wyciągnąłem z wody, są troszeczkę poszarpane, coś jednak się działo. I dałem na długim takim przyponie ten ciężarek, aby nie były przy dnie, dlatego że są po prostu kraby tutaj. Tak to wygląda. Tak wygląda już założone. Pokazywałem jak wcześniej wam pokazywałem, jak zakładam taką mam igłę i ląduje to w wodzie. Jest. Flądra.
No, bardzo ładna fląderka.
Już, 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 już. Zobaczcie, co się... No już. Piękna fląderka. Szczerze, moja pierwsza fląderka w tym roku. Dosyć ładna.
Bardzo ładna.
Piękna fląderka. Nareszcie coś wpadło. Już łowimy trochę. Wow. Zobaczcie.
Już, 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 już. Także dzisiaj jest sztos. Dzień zaliczony. Zrobiła cały dzień. Rzucam kolejny zestaw. Może akurat coś wpadnie jeszcze. Jeśli Ci się filmik podobał, zostaw łapkę. Zasubskrybujcie kanał. Jak widzicie, coś się dzieje w wodzie. Zobaczcie, kto mnie odwiedził. Co jest? Jak się nazywasz? Co? Blaki? Tak, dobry Blaki. Zmykaj, pani cię woła. No, go, go, chodź. Chodź. Go. <laughs> Yeah. Zmieniliśmy miejsce. Nie wiem, czy dobrze będzie słychać, bo wiatr wieje. Zobaczcie, jakie łajby tutaj stoją. W ogóle tutaj jakiś jest yacht club czy coś takiego. Tak to wygląda. Zobaczcie, jaki odpływ. Tutaj węteczki stoją. Tutaj Andrzej stoi. Coś próbuje złowić. Ja też porzucam zaraz spinningiem. Woda zeszła, zrobiło się szaro. Mam nadzieję, widzimy się przy rybce jakiejś.
Nie, ten kołowrotek jest piękny. Podoba mi się jak idealny ten, no, branie, wyciągasz, ustawiasz ten, no, e, sprzęgło na nim. Tak idealny, jak kurwa wodę nim kołowrotkiem.
Zobaczcie, tak wygląda odpływ na rzece Fowey. Wędki, wędki jeszcze moczę. <laughs> Wędki jeszcze moczę w wodzie, ale to już jest kwestia czasu. Za chwileczkę wyciągam. Andrzej poszedł po auto. Zobaczcie, tutaj, tutaj zjedzie. Można sobie spokojnie wędeczki załadować do samochodu. Jest dzisiaj niedziela, chyba nie wspominałem. Impreza udana, wędkowanie udane. Następnym razem prawdopodobnie pojadę do portu, do Mewagizer w nocy. Coś spróbuję dla Was fajnego nagrać. Może jakieś rybki. Życzę miłej niedzieli. Filmik ukaże się w sobotę. Cóż mogę powiedzieć? Zostawcie łapeczkę, zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się podoba. Zachęcam Was, wejdźcie na Facebooka Wędkowanie w Kornwalii. Niedawno zrobiłem tam taką grupę, jest tam kilka osób. Nigdy nie reklamowałem jej jakoś, ale w tym roku właśnie planuję trochę poreklamować. Możecie tam wrzucać swoje filmy, swoje zdjęcia z wypraw. Na razie trzymajcie się, do następnego, hej!